Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Z tyłu mamy Ważkę. Hello Ważka. Ja mam na sobie dzisiaj motylki, także w doborowym towarzystwie zaczynamy kolejny odcinek. Nie zmieniając siebie, nie zmienisz swojego odbicia w lustrze. To jest tak, że często ludzie bardzo koncentrują się na zmianie swojej rzeczywistości, nie zmieniając tego, co wpływa na tą rzeczywistość, czyli samych siebie. Myślę, że jeżeli jesteście na tym kanale, to w jakiś sposób interesujecie się rozwojem osobistym czy duchowym i prawdopodobnie wiecie już, że to, jak wygląda nasza rzeczywistość, jest tak naprawdę projekcją naszego wnętrza. Nasz świat wewnętrzny odbija się na zewnątrz i doświadczamy właśnie tak naprawdę samych siebie, swoich przekonań, swoich ograniczeń, swoich obaw, swoich wierzeń i tak dalej. I często się bardzo spotykam z tym, że ludzie bardzo chcą zmienić to odbicie, w ogóle nie robiąc nic z tym, co to odbicie rzuca. Wielu ludzi pyta, jak zmienić rzeczywistość zewnętrzną, koncentrując się tylko na zewnętrznych rzeczach, w ogóle nie zaglądając do swojego środka. To jest tak, że manifestujemy to, kim jesteśmy i to nie jest tak, że manifestacją zajmują się niektórzy i że manifestacja to jest wybór. Manifestacja dzieje się w każdej chwili. Twoje wierzenia, Twoje życie wewnętrzne, Twoje traumy, Twoje przekonania, Twoje wartości manifestują się w Twoim życiu. I to też nie działa jeden do jeden, bo często spotykamy się z takim, okej, komuś się zebrała, zepsuła pralka i mówi, ach, nie myślałam o tym, żeby mi się pralka zepsuła i mi się zepsuła, bo to nie w ten sposób działa. Nie manifestują się Twoje myśli odnośnie konkretnych rzeczy, ale Twoja energia, Twoje przekonania ogólnie tego, ogólnie odnośnie tego, jak działa świat. Czyli jeżeli masz przekonanie, że masz pecha, albo że świat Ci nie sprzyja, albo że jest ciężko, to takie rzeczy po prostu będą dziać się o wiele częściej. To też nie znaczy, że jeżeli zmienisz przekonania, to nagle nic złego się nie wydarzy, ale Twoje postrzeganie tej rzeczy się zmieni, więc również ta rzecz nie będzie już dla Ciebie, nie wiem, przeszkodą. Czyli jeżeli masz postrzeganie, że świat rzuca Ci kłody pod nogi i nagle spóźnisz się na autobus, to powiesz kolejna kłoda. Jeżeli zmienisz przekonanie i spóźnisz się na autobus, pomyślisz, okej, miałam nie jechać tym autobusem, jest ku temu jakaś przyczyna, nie pozwalam, żeby to psuło mój dzień, nie nakładam na to narracji, nie wartościuję tego, po prostu idę dalej. To jest niby banalnie proste, że żeby zmienić odbicie, trzeba zmienić to, co się odbija, ale jednocześnie bardzo wielu ludzi bardziej się skupia na tym odbiciu, niż skupia się na sobie. Więc okej, jak zmienić to, co się odbija? Słuchajcie, wszystko zaczyna się od naszych przekonań. One są bardzo istotną rzeczą w naszym życiu, rzeczą warunkującą to, jak nasze życie wygląda. Zwłaszcza nasza podświadomość, która tak naprawdę stanowi dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich myśli, to właśnie myśli podświadome, czyli nasza podświadomość tak naprawdę rządzi naszym losem, dosłownie.
I to jest też ciekawe, że my tych podświadomych myśli często nie jesteśmy świadomi, bo to, co tam się tam nam myśli w tej głowie, to, co my widzimy, to, co my kodujemy, jesteśmy w stanie rozpoznać, ale nasze podświadome myśli często się nie ujawniają w taki sposób. Ujawniają się poprzez nasze reakcje. I to, co będziemy chcieli zrobić na samym początku przy pracy nad sobą, to obserwować swoje reakcje. Reakcje zwłaszcza na sytuacje niesprzyjające, bo to te reakcje pokażą Ci, czym wypełniona jest Twoja podświadomość. Jeżeli zawsze Twoja uwaga idzie na negatywne rzeczy, jeżeli Twoja uwaga zawsze idzie na to, że o kurczę, mam pecha, coś się źle stało, czy jak stanie się coś, czy jak stanie się coś niespodziewanego, nieprzyjemnego dla Ciebie, to reagujesz od razu wpadając w panikę albo w rozpacz, to to pokazuje Twoje podświadome przekonania. Bo to jest też tak, że optymiści, czy osoby pozytywnie nastawione do życia, nie bazują na tym, że mają to życie po prostu zawsze pozytywne. Pozytywne podejście do życia, ja to wielokrotnie powtarzałam i tutaj w swoich e-bookach, to nie pozytywna reakcja na pozytywne sytuacje, ale znajdowanie w każdej sytuacji wartości. I przede wszystkim nie przekreślanie sytuacji tylko ze względu na to, że w danym momencie, kiedy ją odczuwamy, jest w jakiś sposób nieprzyjemna dla nas. I to, myślę, jest kluczowe. Ja jestem bardzo pozytywnie nastawiona do życia. Czy to znaczy, że w moim życiu dzieją się same pozytywne rzeczy? Nie tylko, że ja tego nie wartościuję. Ja nie rozdzielam rzeczy na pozytywne i negatywne. Ja po prostu to biorę jako doświadczenie. Kiedyś też mówiłam tutaj na kanale, że dla mnie są dwa rodzaje sytuacji. Pierwszy to sytuacja, która po prostu jest przyjemna, a druga to sytuacja, która jest lekcją. Więc wszystko, co nie jest dla mnie na poziomie takiej przyjemności em, zadowalająca, powiedzmy, jest dla mnie lekcją. Chociaż te przyjemne rzeczy też są lekcjami. I słuchajcie, to nierozdzielanie, jakby unikanie dualizmu, takiego rozdzielania wszystkiego na czarne i białe, dobre i złe, pozwala mi doświadczać po prostu tego, bo wszystko tak naprawdę po prostu jest. Ważka jest dobra czy zła, ona sobie tu po prostu jest i sobie siedzi. <laughs> Więc to, co jest najistotniejsze, to to, żebyśmy bardziej zajmowali się sobą niż odbiciem. Bo ludzie, kiedy wchodzą w manifestację, w kreowanie swojego życia, to bardziej skupiają się na tej kreacji niż na tym, co kreuje. Bardziej się skupiają na tym rezultacie niż na tym, co ten rezultat powoduje. Na skutku, a nie na przyczynie. Chodzi o to, że my, każdy z nas, jest przyczyną wszystkiego, co dzieje się w życiu. I oczywiście są też kwestie poprzednich wcieleń, karm rodowych, które swoją drogą są strasznie trudnym tematem, ponieważ karma rodowa jest ciężka. Zwłaszcza, że dużo takich schematów jest bardzo mocno zakorzenionych i przekazywanych z pokolenia na pokolenie i mało tego, jeszcze w linii pokoleniowej różne odłamy również powielają schematy. Czyli to nie jest tylko mm, matka, córka, wnuczka, tylko to jest jeszcze rozgałęzienie na ciotkę, <laughs> drugą ciotkę i siostrę, brata i tak dalej. Więc przełamanie tych schematów jest bardzo trudne, bo czasami jakby funkcjonowanie w tych schematach jest jedynym sposobem na to, żeby utrzymywać w miarę fajne relacje z rodziną. Co też jest, no, <laughs> trudnym tematem. Swoją drogą yy, przygotuję kiedyś też odcinek o toksycznych zachowaniach i ogólnie o takiej toksyczności, yy, bo to też jest bardzo ciekawy temat i temat, z którym mam duże doświadczenie. Ale w kwestii właśnie tej, tej karmy rodowej czy tych schematów pokoleniowych, bardzo ważne jest to, że czasami trzeba postawić swój długofalowy rozwój wyżej niż swój chwilowy komfort. Bo to jest jednak komfortowe tkwić w tych schematach i kiedy się w nich jeszcze tak zakopiecie, jeszcze fajnie jakby to funkcjonuje, to się trzyma wtedy tak mocno, a kiedy Wy zaczniecie te schematy przełamywać, to to wszystko zaczyna tak puszczać. I to zaczyna też bardzo em, rozwalać często relacje w rodzinie i definiować je na nowo lub po prostu prowadzi to do rozpadu takich relacji. Ale to temat poruszę szerzej w innym filmiku. Wracając do tego odbicia, mówiłam o przekonaniach i podświadomości, co jest kluczowe tak naprawdę i najbardziej istotne. Ale jest też dużo takich pobocznych rzeczy, które y, też są bardzo ważne, jak na przykład rutyna. Nasza rutyna, ja uważam rutynę za bardzo ważną rzecz. Ja widzę sama po sobie, jak konkretna rutyna wpływa na moją produktywność w ciągu dnia, na moje poczucie szczęścia, na moje poczucie satysfakcji, słuchajcie. I uważam, że to, co powtarzamy codziennie, czasami na początku trochę się do tego zmuszając, bardzo mocno wpływa na całość naszego życia. I ta rutyna nie tylko wpłynie na to, że ty będziesz bardziej produktywny, ale ty stajesz się dosłownie inną osobą. I nie na zasadzie, że zakrywasz to, kim jesteś, tylko zaczynasz być tą osobą, którą chcesz być, bo zaczynasz robić te rzeczy, które chcesz robić, te rzeczy, które robiłaby ta osoba. Ja też kiedyś tutaj y, nagrałam taki odcinek odnośnie takiej wizualizacji, że z jednej strony ty teraz, z drugiej strony ty w y, swojej wymarzonej rzeczywistości. I to bardzo mocno, to ćwiczenie właśnie bardzo mocno obrazuje. Spróbuję Wam tu je y, może podlinkować, a jak nie, to na dole. To ćwiczenie bardzo mocno obrazuje rzeczy do zrobienia, żeby doświadczyć tej swojej wymarzonej rzeczywistości. Tylko w tym wszystkim warto pamiętać, że my w danym momencie jesteśmy już wystarczający. To znaczy, że żeby zasłużyć w swojej głowie, zasłużyć na spełnienie marzeń, tak naprawdę musisz zaakceptować to, że już na to zasłużyłeś. Nie musisz na to zasługiwać. Nie musisz być w ogóle inny, żeby tego doświadczyć. Tylko to chodzi bardziej o nasze założenia. Nie chodzi o to, że jak ty staniesz się tą wersją siebie, to wtedy na to zasłużysz. Tylko że wtedy twój umysł zaakceptuje, że to jest twoje.
<laughs> W trochę inną stronę poszło, ale powiem Wam, ostatnio mam takie flow na tym YouTubie i pomimo tego, że mi tu jeżdżą samochody, pomimo tego, że klaksony i że naprzeciwko budują apartamentowiec, ja się nie poddaję, tylko nagrywam. Więc jeżeli popatrzysz po prostu też na sfery swojego życia, które, których odbicie Ci się nie podoba, czyli to, co Ci się nie podoba w Twoim życiu, to adekwatnie do tego popatrz na te części Ciebie, które odpowiadają za ten konkretny aspekt życia. Jeżeli chodzi o relacje, to tym aspektem, który odpowiada w Tobie za te relacje, jest przede wszystkim postrzeganie samego siebie, postrzeganie innych ludzi, przekonanie na temat relacji, być może jakieś, <laughs> nie umiem, być może jakieś traumatyczne relacje w życiu albo złe wzorce zachowań z dzieciństwa. Jeżeli na przykład chodzi o sferę miłosną, to mamy podobnie z relacjami, czyli też postrzeganie siebie, postrzeganie potencjalnego partnera, partnerki, relacje, budowanie relacji, więc to się łączy. Z kolei na przykład kwestie finansowe to będzie odbicie Twoich jakby adekwatnie przekonań o pieniądzach, ale też poczucia własnej wartości i tego, czy jesteś godna, godzien mieć tyle, zarabiać tyle i tak dalej, doświadczać tego. Więc tak adekwatnie konkretne sfery życia, które Ci się nie podobają, musisz skorelować z tym, z czego one wynikają, z tego, co jest w Tobie, tak? I sobie korygować to. No i to, co jest zawsze bardzo ważne w tej kwestii kreowania rzeczywistości, to moc i odpowiedzialność razem. Ja to też często powtarzam, że moc i odpowiedzialność idą w parze. Nie możecie tego rozdzielić. Jeżeli nie bierzecie odpowiedzialności za życie, które macie, nie możecie wziąć mocy kreowania życia, które chcecie mieć. I tymi pięknymi słowami podsumowania Pibip znowu. <laughs> Kończę ten film. Słuchajcie, bardzo było mi miło tu gościć Was na moim kanale. Zachęcam do subskrypcji. Ostatnio widzę, że przybywa tych subskrybentów. Odkąd wstawiam regularnie w miarę jakieś tam materiały, to, to widzę to odbicie też w aktywności, więc bardzo się cieszę. Zostawcie coś po sobie, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, bo to zawsze motywuje, zawsze daje taki feedback i zwrot energii. Ja tu daję Wam serducho. Dajcie serducho na dole. Nie lubię żebrać o takie rzeczy, ale po prostu wiedzcie, że dla twórcy jakby feedback od odbiorcy jest po prostu jak miód na serce, więc... Więc tak, jeszcze raz dziękuję, że tu jesteście. Kolejny odcinek pojawi się na dniach, bo teraz jest tak, że co drugi dzień publikuję podcast. Swoją drogą możecie wysłuchać na tym kanale albo na moim Spotify'u. Jestem bardziej podcast. I I staram się też um, w te dni niepodcastowe nagrywać filmy. No i cóż, jak zwykle zapraszam Was na moje social media, Instagram, TikTok, moje e-booki, tutaj je macie. Jestem bardziej, bądź bardziej manifestuj skutecznie. Jest to interaktywny e-book, który, ach, jak go czytam, jestem taka z siebie dumna, uwielbiam to. Do tego zbiór tekstów o rozwoju osobistym i duchowym, który wydałam całkiem niedawno. Jest też moja poezja. A tutaj też jest taki, słuchajcie, workbook trzydzieści jeden dni cudów, gdzie macie codziennie jedno zadanie łatwe, drugie jedno zadanie <laughs> trudne, codziennie cytat i, i miejsce na wdzięczność. Także jak lubicie mieć taki codzienny, codzienną motywację, to trzydzieści jeden dni cudów, działajcie. I cóż, kończąc, wszystkie linki macie w opisie. Jesteś i to wystarczy. Widzimy się następnym razem. Pa!